Witam Państwa serdecznie w nowym odcinku programu z cyklu Kinomaniak. Moim i Państwa gościem jest Joanna Pęsik-Bąkiewicz, specjalista do spraw planowania i promocji NoveKino Przedwiośnie. Cześć!
Cześć, dzień dobry.
Zacznijmy sobie tradycyjnie od tego aktualnego repertuaru Nowego Kina Przedwiośnie.
Tak, no to oczywiście nadal będzie można zobaczyć e, wspaniały film familijny na podstawie powieści Agnieszki Dąbrowskiej Za duży na bajki dwa i myślę, że już sam tytuł e, tutaj jest bardzo czytelny dla e, widzów. To jest e, kontynuacja e, przygód e, trójki bohaterów, trójki młodych bohaterów, nastolatków. I to jest świetne kino familijne, bo to jest takie kino, które traktuje z szacunkiem tego młodego widza, e, które opowiada o rzeczywistych problemach, z którymi borykają się właśnie młody, młodzi ludzie. Ponownie zobaczymy to niezwykłe trio właśnie młodocianych aktorów, którzy wcielili się w rolę w pierwszej części, właśnie Za duży na bajki. Zobaczymy też na ekranie Dorotę Kolak jako tą zwariowaną, szaloną ciotkę. Będzie oczywiście Karolina Gruszka, która gra postać matki Waldka, ale pojawią się też nowe postaci, bo będzie między innymi Michał Żurawski, który w drugiej części właśnie Za duży na bajki dwa kreuje postać taty Waldka, który był nieobecny w pierwszej części. I tutaj od razu dodam takie wyjaśnienie, bo byłam na pokazie, gdzie można było posłuchać chwileczkę Christophera Russa, czyli reżysera filmu, opowiadał, jak doszło do powstania drugiej części i powiedział coś takiego właśnie bardzo ważnego, że po pierwszej części dostawali mnóstwo zapytań, a gdzie tata Waldka? Co się stało z tatą, z ojcem Waldka? No i to sprawiło, że właśnie doszli razem z Agnieszką Dąbrowską do tego, że może warto ten temat rozwinąć w kontynuacji. Także serdecznie zapraszamy. Za duży na bajki dwa. To jest naprawdę wspaniałe kino familijne i takie kino wielopokoleniowe, że to nie jest film tylko dla nastolatków, ale też dla ich rodziców, dla dziadków, dla wszystkich tak naprawdę.
Czyli tak e, można powiedzieć coś dla małych i coś dla dużych.
Tak, nawet tak trochę, trochę starszych, bo od siódmego roku życia.
Mhm.
Jest takie sugerowane ograniczenie wiekowe, ale na taki film właśnie wielopokoleniowy, bardzo ciepły, no taki sprawiający, że tak się właśnie ciepło robi w okolicy serca po seansie, także serdecznie zapraszamy. I oprócz Za dużego na bajki dwa będzie jeszcze amerykańska produkcja Mean Girls, czyli Wredne dziewczyny. Tutaj scenariusz stworzyła Tina Fey. No i to jest taki jakby remake tych Wrednych dziewczyn, filmu też amerykańskiego z początku roku dwutysięcznego. Bardzo dobra propozycja, też opowiadająca o problemach nastolatków, tylko już tych troszeczkę starszych, takich w wieku licealnym. Będzie dużo plastiku i dużo różu i myślę, że będzie po prostu też dobra zabawa podczas seansu. A Michał Oleszczyk, jeden z krytyków filmowych, prowadzi taki podcast Spoiler Master, mówił, że to jest absolutna petarda i wizualny też majstersztyk, także serdecznie zapraszamy.
Czyli warto obejrzeć.
Warto obejrzeć, tak.
E, premiery?
Premiery, no to myślę, że taka najgłośniejsza premiera, no to Budda, Dzieciak dziewięćdziesiąt osiem.
Mhm.
Bo to jest film bardzo na czasie, opowiadający o jednym z topowych polskich influencerów, czyli o, Kamil, o Kamilu Buddzie La Buddzie. Kamil Budda La Budda, taki jest jego pseudonim, Budda. I to jest niezwykła historia taka, którą bardzo na pewno Amerykanie też by wykorzystali na, jako materiał na film, bo to jest self-made man, czyli od zera do milionera, historia o chłopaku, który pochodził z patologicznej rodziny, nie miał kontaktu z ojcem, jego ojciec był uzależniony i on w wieku osiemnastu lat został wyrzucony z domu przez swoją mamę, no i musiał sobie sam radzić, tak.
Sam radzić.
A teraz w wieku dwudziestu sześciu lat, i to są, proszę Państwa, naprawdę niesamowite liczby, które no, sprawiają, że gęsia skórka się pojawia. Jego roczny dochód jest w granicach piętnastu milionów złotych, ma ponad dwa miliony obserwujących i na Instagramie, e, i na YouTubie, e, na Facebooku to jest ponad dwieście tysięcy e, obserwujących, także naprawdę niewyobrażalne liczby. Jego klipy generują ponad trzy miliony wyświetleń, te topowe klipy. No i to też, tak jak powiedziałam, taki film na czasie, no bo teraz w wielu badaniach młodzi ludzie mówią, że chcą być influencerami albo youtuberami i mam nadzieję, bo ja tego filmu nie widziałam, że tutaj będzie pokazana cała strona, znaczy kilka stron tego, jak to jest być influencerem, czyli nie tylko ta śmietanka, zagraniczne podróże, lukratywne kontrakty reklamowe, ale też będzie pokazane to, że to jest, jest ciężka też praca, trzeba mieć sprzęt, często już później ci topowi influencerzy to na pewno mają ogromne zespoły i ekipy, żeby to wszystko zrealizować, sfilmować jak na najwyższym poziomie.
Tak. To od wewnątrz. Tak.
No a sam e, Budda jest związany głównie z motoryzacją. On między innymi wyprzedał cały stadion P G E Narodowy na Mistrzostwa Świata w drifcie, ale też bardzo głośno było o nim, kiedy wrzucił w przebraniu staruszka sto tysięcy złotych do puszki WOŚP, czy podrzucił pod jeden z domów dziecka kufer wypełniony słodyczami, w którym też znajdowała się kwota stu tysięcy złotych.
Mhm.
Więc myślę, że to jest ważny film, który, jak zapowiadają twórcy, ma pokazywać właśnie, e, też, em, tą pracę influencera od zaplecza. I też mają być materiały, których Budda nie publikował na swoich, e, kanałach w social mediach.
Mhm. Czyli taka historia od początku do końca.
E, no, chy-, nie wiem, chyba tak. Myślę, że od początku do końca. Wiem, że tam się też inni influencerzy w tym filmie pojawią. E, no ale właśnie tutaj w materiałach reklamowych często pojawia się informacja, że to będą też takie materiały niepublikowane, no bo na swoich właśnie social mediach Budda bardzo dużo rzeczy pokazuje, ale to ma być taki materiał, który nigdy, nigdy wcześniej nie był emitowany.
Mhm.
I to jest film, który już od dwudziestego pierwszego marca zagramy, tak będziemy witać, e, m, początek wiosny, a dwudziestego drugiego marca już właśnie premierowo na, e, ekranie kina.
Mhm.
Ale to nie jest jedyna propozycja, bo oprócz, e, mm, Buddy Dzieciaka dziewięćdziesiąt osiem będzie też znakomity film, takie kino europejskie, arthouse'owe, Bękart z Madsem Mikkelsenem. To jest świetny duński aktor, który w ogóle, taka ciekawostka, był przez kilka lat profesjonalnym tancerzem, a później wystąpił w filmie Pusher, gdzie zagrał e, dealera, no i tak się zaczęła e, rozwijać jego kariera. Jakiś czas temu mogliśmy go też oglądać w bardzo dobrym filmie Na Rauszu, także Bękart to jest opowieść o ambicjach, o miłości, o uporze, o wytrwałości, ale też o walce klas, bo postać, którą kreuje Mads Mikkelsen, pochodzi, jest w ogóle, dlatego Bękart, bo jest dzieckiem z nieślubnego łoża, ale postanawia takie, taką nieurodzajną ziemię przekształcić w kolonię, natomiast nie podoba się to jednemu z właścicieli ziemskich.
Mhm.
No i tutaj jest zarysowany konflikt między tymi dwoma mężczyznami, ścierają się dwa bardzo silne charaktery, dwa ega, ale film ma doskonałe recenzje, był wystawiany w konkursie głównym na Międzynarodowym Festiwalu Filmów w Wenecji, więc tutaj też gorąco zachęcam. I dla równowagi ostatnia premierowa propozycja od dwudziestego drugiego marca to horror, ale może nawet bardziej thriller niż horror, Coś w wodzie, bo czas, często widzowie pytają właśnie o takie propozycje właśnie filmowe, więc Coś w wodzie to jest thriller, który opowiada o grupie przyjaciółek.
Mhm.
Wybierają się na rajską wyspę, gdzie mają świętować ślub i wesele jednej właśnie z nich. No i zapowiada się sielankowo, natomiast jedna z tych przyjaciółek jest po takich traumatycznych wydarzeniach i ona do końca nie wie, jaką podjąć decyzję, czy jechać na tą wyspę, uczestniczyć w tych wydarzeniach, czy nie. Finalnie się decyduje i okazuje się, że dziewczyny wybierają się w taki rejs same. To jeszcze wszystko dzieje się przed tą ceremonią weselną. No i nagle łódka się psuje, one zostają na otwartym morzu i pojawiają się e, rekiny.
Mhm.
I to jest walka nie tylko z rekinami. Rekiny to moim zdaniem są tylko tutaj symbolem. Jest walka z własnymi słabościami, z coraz większym wyczerpaniem, zmęczeniem. One są zdane tylko na siebie.
Na siebie.
Tak, że to nie jest taki typowy horror, tylko właśnie bardziej thriller o kobietach i wyreżyserowany przez kobietę, bo reżyserką jest tutaj kobieta, która pracowała między innymi przy Fantastycznych Zwierzętach, jak je znaleźć. A aktorki, które zobaczymy na ekranie, to są aktorki, które występowały w znanych produkcjach takich serialowych, bo to między innymi z Outlandera, z Wiedźmina, The Crown, także też gorąco zachęcam, bo tak, znane tytuły, żeby obejrzeć Coś w wodzie od dwudziestego drugiego marca.
Znane tytuły. Czyli szykuje się ciekawy, interesujący i warty uwagi repertuar.
Tak, generalnie marzec bar- obfituje w bardzo dużą ilość premier. Ja nie nadążam z oglądaniem filmów, które chciałabym zobaczyć.
Dziękuję bardzo za rozmowę i za spotkanie.
Dziękuję również.
Dziękuję Państwu za uwagę i oczywiście zapraszamy do nowego kina Przedwiośnie.